Witam w kolejnym zadaniu. Jest to zadanie czwarte, maturalne. Yy, tutaj będziemy musieli użyć wzorów skróconego mnożenia dla tego wyrażenia. No zatem zacznijmy liczyć. Tutaj yy, z tablic maturalnych użyjemy tego wzoru oraz użyjemy tego wzoru. Dobrze, to zaczynajmy. Wymnażamy dziewięć plus dwadzieścia cztery a plus szesnaście a kwadrat. Jest to pierwszy człon. Teraz minus. I teraz w nawiasie tutaj mnożymy ten człon. dziewięć minus dwadzieścia cztery a plus szesnaście a kwadrat równa się dziewięć plus dwadzieścia cztery a plus szesnaście a kwadrat minus dziewięć plus dwadzieścia cztery a minus szesnaście a kwadrat. Dobrze. No teraz trzeba tutaj posprawdzać, to się skróci. Tu tak samo a kwadrat i zostanie dwadzieścia cztery a plus dwadzieścia cztery a. To jest czterdzieści osiem a. Zatem jest to odpowiedź C.